Poruszyłem w poprzednim odcinku tematykę asystencji osobistej, tak? I kiedy zastanowimy się nad tym, to w Polsce osoba z niepełnosprawnością praktycznie nie ma możliwości myślenia o życiu samodzielnym, to znaczy bez wsparcia najbliższych, tak? Ja osobiście zastanawiam się, co będzie, gdy moi najbliżsi nie będą w stanie już mi pomagać, tak? Jak wtedy będę mógł funkcjonować, tak? I to jest właśnie nie dość, że stres o życie codzienne, żeby nie rozchorować się, złapać infekcji, później stres o życie, że jutro co będzie, jak przeżyć jutro, zapewnić sobie opiekę, jak zorganizować to wszystko. I kurczę, dlaczego w dalszym ciągu temat osób z niepełnosprawnościami jest wrzucany na bok? Tego nie mogę pojąć. Nie mogę tego zrozumieć. Co, bo nie ma takich pieniędzy dotowanych na ruchy medialne dla tej grupy społecznej? O to tu chodzi, tak? Że jakby były miliony bombardowane w zwiększanie świadomości o osobach z niepełnosprawnościami, ale nie, bo to lepiej zainteresować się pieskami, lepiej zainteresować się grupą LGBT, tak? Albo na siłę jeszcze osoby z niepełnosprawnościami wrzucić do tej grupy. No ale jaki jest tego sens? Potem, żeby znowu ta grupa się rozmyła w jakichś tam meandrach, w tym wszystkim? Nie wiem, czy w ogóle ludzie są świadomi tego, jak osoby z niepełnosprawnościami żyją, jak ciężko jest im żyć na co dzień. Jest wiele tych tematów różnych, adopcja zwierząt, kurczę, jest wszystko. A tutaj co? Zwierzaki, tak, bo to nie ludzie, prawda? To nimi trzeba się lepiej zająć, tworzyć więcej zbiórek, wspierać i tak dalej, a jak się mówi o osobach z niepełnosprawnościami, a to co? No, rentę dostaną, prawda? Ale to nie jest takie kolorowe, jak wam się wydaje. Życie nie polega tylko na tym, że dostanie osoba z niepełnosprawnością 1500 złotych na rękę i jest zadowolona, bo no bo co właśnie? Bo starczy jej na tydzień, dwa, tak? A no, bo mamy świadczenie jakieś, to jeszcze, to niech dołoży do tego sobie 2000 czy 3 i wtedy o to kurczę, wtedy to będzie mogła taka osoba jak król żyć. Ale w którym kraju, prawda? To chyba nie w Polsce, prędzej już w jakiejś Tajlandii albo w innym kraju azjatyckim, gdzie życie codzienne jest wyceniane dużo, dużo niżej aniżeli w Polsce.
Naprawdę, no, warto jest się wreszcie jakby zrozumieć. Marzy mi się taka sytuacja, żeby ludzie wreszcie zrozumieli, jak istotne jest to, żeby osoby z niepełnosprawnościami były wreszcie traktowane normalnie. Ja wiem, że ta grupa społeczna jest czasami naprawdę, naprawdę trudna we współpracy, tak? Ale są też jednostki, które chciałyby coś większego zrobić dla dobra ogółu, dla dobra społeczeństwa. I dlaczego nie warto skoncentrować się właśnie na tych jednostkach, które chcą rzeczywiście coś pomóc, chcą rzeczywiście coś wprowadzić, żeby było lepiej w tym kraju, żeby osoby z niepełnosprawnościami wreszcie nie musiały tak zastanawiać się nad tym życiem jutrzejszym, nad tym, kto przyjdzie pomóc, podać posiłek, przebrać. Kurczę, przecież to są podstawowe rzeczy, tak? Nie, no to może co, znowu wróćmy do piesków, tak? I kotków, bo to w takim razie jest bardziej ważniejsze od życia ludzkiego, no nie? No właśnie, no nie, tak? Bo życie ludzkie powinno być najważniejsze, a ludzie w dalszym ciągu traktują to trochę po macoszemu.